Siemano, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj będziemy robić etui. Nie wiem czemu tak, ale... Dobra. Na początku odrysowujemy sobie swój telefon. Odrysujcie też aparat. A najlepiej zrobić to tak, najłatwiej. Ja sobie wezmę do tego czarny kolor. Jeżeli coś krzywo zrobicie, poprawcie. A i rzeczy, które do tego są potrzebne, to etui, coś do pisania oraz oczywiście nożyczki i taśma. Dobra, wyciąłem już, ale żeby ułatwić sprawę, potem żeby się z tym nie męczyć, wytnijcie sobie rzeczy takie jak aparat i na przykład latarka. Dobra. Skoro mamy już to wycięte, to ja zrobię timelapsa. Okej, dobra, to teraz moja siostra będzie wycinała. Już pierwszą część mam wyciętą. Ona gdzieś tu powinna być. I tak sobie robimy etui. Na razie wycina aparat i latarkę. Tak, żeby etui było funkcjonalne. Jak to etui. Dobra, teraz robię challenge. Za każdego suba piszę nick każdego po rosyjsku. Nie po rosyjsku, po japońsku. Po japońsku piszę nick każdemu, kto mnie zasubskrybuje. Z dzwonkiem oczywiście. To piszę jego nick po japońsku. I jak mi się trochę tego nazbiera, to ja sobie napiszę to ja sobie zrobię etui tylko z waszymi nickami po japońsku.
Dobra. Sorry za taką nudę, ale trochę to trwa, ale to dopiero trwa 2 minuty. No, 3 prawie. Dobra. A, i jeszcze jedna rzecz. Chciałem wam życzyć szczęśliwego nowego roku, żeby wam się powodziło w szkole bądź w pracy i wszystkiego najlepszego na nowy rok, żeby marzenia się spełniały. Na przykład odnośnie pracy. Lub piątek w szkole. Dobra, teraz moja siostra ma kamerę. Dobra. Skoro już mamy, dasz telefon? Twój. Dobra. Daj twój telefon. Bierzemy sobie jakieś... Dobra, dasz? Dobra. O, przepraszam was bardzo, dobra. Okej. Teraz moja siostra będzie pisać po japońsku moje imię. I mam do ciebie taką prośbę. Zrób je, patrz. Jak masz tu etui, przepraszam was, że etui jest odwrócone, to żebyś to napisała, patrz, tutaj imię i żebyś zrobiła tak, albo nie, żebyś tu pisała moje imię po japońsku i tak, i to było tak, jakbyś pisała w linijce. Tak jakbyś pisała w zeszycie, tylko że patrz, tu piszesz imię, patrz, tu piszesz imię, tu piszesz imię, tu piszesz imię i tak z góry na dół, dobra. Jest mój projekt zrobiony. Dobra. Działaj. W ogóle jest fajny taki trik. Jak chcecie komuś zrobić pranka, to czarnym mazakiem albo markerem powiedzcie komuś, na przykład znajomemu, żeby sobie zrobił taką kropkę i ten przyłożył latarkę z telefonu i żeby ją ustawił najlepiej na maksa. Na maks jasność i żeby sobie przyłożył właśnie do tej czarnej kropki i zobaczycie, co się stanie. To jest mega reakcja. Nie no, dosłownie. Dobra, moja siostra już tu pisze po japońsku. Ładnie. Dobra. Powiedz, moja siostro, powiedz im, co mają zostawić. Czekaj, ale tutaj pokaż, tu na stole.
O, jak ładnie. No i tak, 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 tak. Ok? Dobra. Teraz jest już normalnie. Powiedz im, co mają zostawić. Łapkę w górę. Moja siostra pisze po japońsku teraz i tak to wygląda właśnie. I powiedzcie, jakie kolejne etui sobie zrobić. W jakim języku. I potem będę robić etui. Będę pisać wasze imiona po wybranym przez was języku. I potem będę nosić takie etui. I oczywiście, żeby nie było, będę w nim... Czekajcie. Rozwaliła mi się ładowarka. Dobra, naprawiłem. Działa? Działa. Dobra. I jeszcze napisz tu, tu i do końca. Dobra. Jeszcze trochę jej zostało. Naprawdę niewiele. Dobra. Wygodnie? Okej, dobra. No, jeszcze tu się postaraj, okej? Dobra, przyznam, że umiem pisać po japońsku. A potem jak zasubskrybujecie, a potem jak napiszecie mi komentarz, chcę być na etui, to zrobimy wtedy, to zrobię. Dobra. Tutaj zrobimy wtedy nowe etui. Dobra. Jeżeli subskrybujecie mój kanał, no to znajdziecie się... Dobra. Jeżeli chcecie być na moim etui, które sobie zrobię za niedługo na innym odcinku, to musicie zasubskrybować ten kanał i napisać komentarz chcę być na etui.
Dobra. I druga rzecz. Musicie mi napisać, na jaki język chcielibyście mieć przetłumaczony nick. Może być to japoński, rosyjski, niemiecki, szwedzki, japoński, koreański. Dowolny język. Nie wiem, lub inny. Cokolwiek chcecie, jakikolwiek chcecie język. Dobra, nara, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba na tym kanale. Niczym czerwona bluza mojej siostry. Musicie zasubskrybować, bo inaczej się tu nie znajdziecie. Dobra. Elo. Pożegnaj się. Nawet siostra pomachała wam. Dobra, elo.